Specjaliści nie mają wątpliwości, energia będzie coraz droższa. Według prognoz, jeżeli teraz ogrzanie 200-metrowego domu kosztuje ponad 5000 zł, to za 30 lat będziemy musieli zapłacić niemal 5 razy tyle. Tutaj ratunkiem przed wysokimi kosztami są odnawialne źródła energii. O możliwościach ich zastosowania w nowoczesnym ekoosiedlu dyskutowano podczas konferencji zorganizowanej przez Podkarpacki Klaster Energii Odnawialnej. W programie przedstawimy główne założenia przygotowanego projektu. Powiemy też o nowych ustawach zachęcających do takiego inwestowania. Gdy zima nie odpuszcza, marzy nam się dom, do ogrzania którego potrzeba 8 razy mniej energii niż do tradycyjnego. Dziś jest to już możliwe. Ten cel realizuje budownictwo pasywne, rozwijające się w Niemczech i w Skandynawii, a powoli także w Polsce. Na pasywność budynku wpływa wiele czynników: jego kształt, optymalnie wykorzystujący ciepło słoneczne, projekt wnętrza, urządzenia do wentylacji i ogrzewania oraz cała technologia budowy, izolacja, stosowane materiały, które muszą być najwyższej jakości. Tak projektowanych domów w naszym kraju jest niewiele. Wzrasta natomiast liczba budynków, w których właściciele stosują różne źródła energii odnawialnej, tym samym wręcz uniezależniają się od dostawców prądu czy gazu. To przykład domu wybudowanego na jednym z rzeszowskich osiedli.
Znajdujemy się w domu jednorodzinnym, w którym są zainstalowane różne źródła energii odnawialnej. Docelowo w domu ma być zamieszkały przez 5 osób. Jako źródła energii są tutaj wykorzystane kolektory cieplne, pompa ciepła. Jako odzysk ciepła jest zainstalowany rekuperator. Dodatkowo na zapotrzebowanie energią elektryczną tego domu zamontowane zostały moduły fotowoltaiczne, które w późniejszym czasie po wejściu w życie ustawy o odnawialnych źródłach energii takowa energia będzie odsprzedawana do sieci energetycznej. Całe źródło ciepła jest kumulowane w dwóch oto tutaj posadowionych buforach ciepła z przepompowaniem w przypadku nadmiaru energii cieplnej z bufora jednego do bufora głównego, natomiast energia elektryczna jest przetwarzana w trzech falownikach sieciowych ze względu na dosyć skomplikowaną połać dachu. Energia cieplna produkowana przez kolektory cieplne, ewentualnie przez pompę ciepła za pomocą sterowników jest doprowadzana do Ciepłej wody użytkowej, ewentualnie jest wykorzystywana również na potrzeby centralnego ogrzewania. Ilość kolektorów i wielkość zbiornika buforowego została dobrana tak, aby sprostać wymaganiom użytkowników tego domu, jak i również ewentualny nadmiar tego ciepła mógł zostać zgromadzony w przypadku niedoboru tego ciepła, w przypadku złej pogody. Mamy w tej chwili 60 stopni, wobec tego jest to temperatura ciepłej wody użytkowej w kranie. Dodatkowo możemy sobie podejrzeć uzysk energetyczny modułów fotowoltaicznych. Na każdym z falowników sieciowych taki uzysk jest określony. Ewentualnie jest zainstalowane również urządzenie monitorujące, dzięki któremu możemy w każdej chwili poprzez połączenie internetowe, ewentualnie w swoim telefonie podejrzeć, jaki poziom energii jest w tej chwili produkowany przez moduły fotowoltaiczne. Jako jedno ze źródeł ciepła w tym domu została również zainstalowana powietrzna pompa ciepła, odzyskująca ciepło z atmosfery. Jest w sumie głównym źródłem tutaj ciepła, ładującym energię cieplną do głównego bufora. Moc elektryczna pompy ciepła to 2,5 kW, czyli można by sobie powiedzieć, że to jest dosyć duża pompa ciepła, natomiast nie pracuje ona 100% w skali doby. Pracuje to na zasadzie odwróconej lodówki, czyli tak jak lodówka nam generuje chłód, oddając ciepło, pompa ciepła nam oddaje chłód, a generuje nam z kolei ciepło przy współczynniku efektywności równym 4,2, czyli porównując ją do zwykłej grzałki elektrycznej jest czterokrotnie razy bardziej efektywna niż typowa konwencjonalna grzałka elektryczna. Porównując to do mocy elektrycznej, pompa o mocy 2,5 kW jest tak efektywna jak 10 kW grzałka. To jest powierzchnia około 130 m2. Pompa ciepła dałaby radę ogrzać cały dom, natomiast w sytuacjach, gdzie temperatura nam marginalnie spada do bardzo niskich temperatur, poniżej minus 20, minus 15 stopni, kiedy ta pompa pracuje na niższej efektywności energetycznej, zaleca się wprowadzenie drugiego źródła ciepła. Najlepiej jak byłby kocioł, tu czy gazowy, czy węglowy, no to już w zależności od możliwości zainstalowania. Uzupełnieniem tego nie powinny być kolektory, jeżeli chodzi o centralne ogrzewanie, ponieważ wspomaganie centralnego ogrzewania z kolektorów cieplnych jest bardzo niskie, zwłaszcza w porach zimowych. W tym domu zainstalowany jest kocioł gazowy w tym momencie, jako uzupełnienie tego i jako szybkie również dogrzanie ciepłej wody użytkowej. Kiedy pompa ciepła nam nie wyrabia, kolektory są przykryte śniegiem, tudzież nie ma słońca, jest zachmurzenie, ciepło wodę użytkową bardzo szybko dogrzewa nam kocioł gazowy. Cała instalacja jest uzupełniona o kominek z płaszczem wodnym, który jest już kolejnym i ostatnim źródłem ciepła w tym budynku. Jest to dom w pełni wystarczalny. W 100% no mógłbym z tym dyskutować, natomiast w mojej opinii więcej źródeł ciepła Na budynek wygenerowałoby koszty, natomiast poprawy wartości energetycznych tego budynku byłyby już znikome.
Jednak takie rozwiązania ze względu na wysokie koszty to wciąż rzadkość na Podkarpaciu. Jak przekonują eksperci, już wkrótce to się zmieni, bo na energii odnawialnej będziemy mogli zarabiać, sprzedając jej nadwyżki do sieci.
My musimy jak gdyby skopiować system niemiecki w zakresie wykorzystania fotowoltaiki, czyli energii ze słońca do praktycznego wdrożenia na dachy polskich domów. Jest to proste, jest to w tym momencie już tanie, jesteśmy w stanie to zrobić, jesteśmy przygotowani. Podstawową kwestią, którą dzisiaj rozwiązujemy, jest zatwierdzenie przez parlament znowelizowanej ustawy Prawo energetyczne. Natomiast ustawa o odnawialnych źródłach energii, ona musi troszkę poczekać, tam są pewne kwestie dopracowywane, a jeżeli wejdzie, myślę, w najbliższych dniach znowelizowane prawo energetyczne, ona już daje zielone światło, to znaczy mówi o mikroinstalacjach, to znaczy, że mówi, że ten nasz przykładowy Janek Kowalski będzie mógł na swoim dachu albo przed domem zamontować 3, 4, 5 kilowatów tych instalacji fotowoltaicznych, włączyć to do sieci. Część energii może sprzedać, tam planujemy, że to będzie 30%, a pozostałą część wykorzysta na własne potrzeby, czyli staje się jak gdyby niezależnym energetycznie, odciążamy go od ogromnych kosztów, które ponosimy co miesiąc w zakresie dostarczania energii.
Ta branża rozwija się bardzo dynamicznie i już wkrótce zdominuje rynek odnawialnych źródeł energii, zwłaszcza że zgodnie z przygotowywanymi przepisami zakład energetyczny będzie musiał kupić od nas energię i to za odgórnie ustaloną kwotę.
Te fotoogniwa są już bardzo tanie, one kosztują około 2,50 zł za 1 wat, bo to jest taki przelicznik. Jeżeli byśmy mówili o instalacji dla domu jednorodzinnego, żeby ona była samowystarczalna, to mówimy o 3 kilowatach, czyli razem z oprzyrządowaniem zamknęlibyśmy się w granicach gdzieś 15 tysięcy złotych. Po przeliczeniu okaże się, że 4 do 5 lat ta inwestycja jest spłacona jak gdyby. Proszę pamiętać o tym, że ta energia będzie coraz droższa.
W 2010 roku Polska osiągnęła 9,5% udziału energii ze źródeł odnawialnych, ale nie mamy powodu do entuzjazmu, bo średnia europejska to ponad 12%.
Niemcy mają 25 tysięcy megawatów fotowoltaiki, my nie mamy nic, zero mamy. My musimy dorównać kroku właśnie w tej fotowoltaice. To jest pierwszy element. Następnie pójdą pompy ciepła powietrzne, następnie inne urządzenia, ale nie możemy się zachłysnąć od razu wszystkimi, bo nie zrobimy. Mówimy, jeden element wykorzystamy, pokażemy społeczeństwu, że będzie prosumenckie, czyli społeczeństwo będzie upodmiotowione, będzie mogło zarabiać troszkę tych pieniędzy. I akurat w tym segmencie mamy ogromną szansę. Myślę, że ją nie zmarnujemy.
Ale źródło energii odnawialnej to nie tylko słońce, ale też wiatr, woda, ciepło ziemi, biomasa, biopaliwa. Unijne dotacje zachęcają do inwestowania w urządzenia do przetwarzania tej czystej energii.
Na Podkarpaciu widzi się dużo aktywności, która związana jest z wykorzystaniem zasobów naturalnych i wiele firm, wiele osób, wiele instytucji zajmuje się wykorzystywaniem i zagospodarowaniem zasobów odnawialnych źródeł. W 2010 roku te osoby, które zajmują się tematyką OZE, na kilku spotkaniach postanowiły, że warto zewrzeć siły i zbudować silną, spójną reprezentację, która będzie mówiła jednym głosem i będzie w stanie więcej zrobić dla rozwoju i dla promocji odnawialnych źródeł. I to były początki Podkarpackiego Klastra Energii Odnawialnej. W roku 2010 były pierwsze spotkania, natomiast w roku 2011 założyliśmy Stowarzyszenie Podkarpacka Ekoenergetyka, które jest formalnym reprezentantem i przedstawicielem instytucjonalnym Klastra Energii Odnawialnej.
Odnawialne źródła energii przestały być domeną wyłącznie firm energetycznych. Także przedsiębiorcy działający np. w budownictwie wdrażają je coraz częściej przy realizacji swoich projektów. Przykładowo Wyższa Szkoła Prawa i Administracji w Rzeszowie uruchomiła największą w Polsce instalację ogniw fotowoltaicznych, dzięki której zimą budynek jest dogrzewany, a latem chłodzony. Kolektory słoneczne dogrzewają natomiast miejskie baseny, m.in. w Dębicy czy Głogowie Małopolskim. Wśród firm, które wdrażają takie technologie, są członkowie Podkarpackiego Klastra Energii Odnawialnej. Nowym planem jest wspólna budowa inteligentnego osiedla przyszłości.
To jeden z pomysłów, który zrodził się na bardzo wczesnym etapie działalności klastra. To idea, koncepcja, którą zaczerpnęliśmy ze świata, ponieważ w trakcie wielu wizyt studyjnych, śledząc internet, śledząc prasę naukową, widzimy, co dzieje się na świecie. I widzieliśmy podobne rozwiązania w Australii, gdzie w sposób interdyscyplinarny przy współpracy nauki Testuje się nowe rozwiązania, które mają być wdrożone i mają być rozwiązaniami przyszłości. Podkarpacki Klaster w tej chwili opracowuje projekt inteligentnego ekoosiedla, które ma być dostosowane do potrzeb, wymogów i warunków Podkarpacia. Podchodzimy do tego interdyscyplinarnie, to znaczy chcemy zebrać najlepsze technologie, jakie są dostępne, takie technologie, które będą najlepiej dostosowane do naszego regionu, ale także chcemy poznać zapotrzebowanie społeczne, więc też badamy oczekiwania społeczne, czyli mamy też zaangażowanie socjologów, psychologów, ludzi, którzy planują przestrzeń. Mamy potrzebę zaangażowania ekonomistów, ponieważ te rozwiązania muszą być także ekonomiczne. To nie może być najnowsza, najdroższa technologia, która będzie poza zasięgiem naszych możliwości finansowych.
Musimy najpierw ustalić bardzo taką elastyczną koncepcję i tutaj mamy już opracowany wstępnie taki model, który będzie w taki sposób prawie że algorytmiczny dostosowywał się do terenu. Mamy kwartały, które zawsze będą wytyczone ciągiem pieszym lub drogą. Kolejne sektory są tak obliczone, żeby dostosować to do liczby mieszkańców i energii, którą mogą wytworzyć, magazynować i przekazywać dalej. Czyli centrum stanowi główny ten punkt, plac. Tutaj jest budynek centralny.
To nie jest rzecz taka, że wprowadzimy tutaj najnowsze technologie i na tym się zakończy. Tu będzie proces edukacji, proces optymalizacji wszystkich rozwiązań, które będą zastosowane i musi być punkt, gdzie będziemy tą wiedzę transferować, czyli będziemy promować najlepsze sposoby wykorzystania tej energii, najlepsze sposoby wykorzystania technologii, uczyć, pokazywać, ale też to ma być rozwiązanie modelowe, czyli całe to osiedle, cała ta koncepcja ma służyć temu, żeby pokazywać tą dobrą praktykę.
Uczyć, pokazywać.
Czyli my po którymś etapie chcemy wypracować tutaj modelowe, optymalne rozwiązanie, które będzie mogło być dalej powielane.
Coraz więcej jest organizacji, które na bazie informatycznych rozwiązań próbuje optymalizować systemy obsługi i zarządzania domem, firmą, fabryką. Tutaj no, myślimy, że na połączeniu takiej technologii, tych technologii ekologicznych, w ogóle energetyki, prawda, i rozwiązań informatycznych, które by potrafiły pomóc ludziom i w codziennym życiu, po prostu wykorzystać je w codziennym życiu.
Właśnie należy wykorzystać tą inteligencję urządzeń i elementów do stworzenia budynku, który w sposób taki naturalny będzie się dostosowywał do potrzeb użytkownika, ale nie tyle co nawet swoją funkcją, co gabarytem, czyli będzie mógł się powiększać wraz z powiększeniem się rodziny lub maleć, jeśli jest taka tendencja.
Mam nadzieję, że to akurat nam się uda tą automatykę na tyle potanić, żeby przysłowiowy Kowalski do domku jednorodzinnego mógł sobie kupić takiego prostego BMS-a, który będzie mógł optymalizować użytkowanie tych wszystkich urządzeń, instalacji, żeby to było tak, bo to nie aż tak jest, to tanieje, póki co jest na razie jeszcze w słabym stopniu wykorzystywane w takich domkach jednorodzinnych, Ale w związku z tym, że instalacje odnawialnych źródeł energii coraz bardziej wchodzą w życie, więc myślę, że ta automatyka również wejdzie i uda się nam to potanić.
No ale to tanieje. To tanieje, bo to tanieje z roku na rok. Tak. Znaczy ja widziałem już taką kalkulację, że dla niedużego domku jednorodzinnego oparte o nefery przełączniki z całym systemem, że to jest w granicach 15 tysięcy złotych, że daje się kupić.
To jeszcze jest za dużo.
Tylko bez automatyki w sensie otwierania, spuszczania i tak dalej.
To jest, moim zdaniem to jeszcze jest za dużo. No, jakby to było 1,5 tysiąca, to by się to rozprzestrzeniło na duże ilości budynków.
No to chyba jest troszkę nierealny cel, ale fajny.
Rozwiązania dla pojedynczych budynków.
<laughs>
Rozwiązania dla pojedynczych budynków już są i jeżeli one staną się masowe, to one na pewno potanieją. Ale całą sztuką w tym osiedlu jest to, żeby budynki jeszcze ze sobą zaczęły rozmawiać i żeby budynki między sobą pozwoliły na zagospodarowanie zasobów i przekazywały energię i zasoby w skali troszkę więcej, żeby to był cały ekosystem. Nie pojedynczy budynek, ale musimy patrzeć na to osiedle jako na cały ekosystem.
Planuje się zrównoważoną gospodarkę wodno-ściekową, między innymi poprzez wykorzystanie wód deszczowych, czyli wszystkie wody opadowe, które będą zbierane z powierzchni ekoosiedla, będą wykorzystywane między innymi w instalacji sanitarnej. Między innymi będą wykorzystane takie systemy jak zielone dachy, ogrody deszczowe. Również planuje się zastosowanie dużego zbiornika wodnego, który będzie pełnił rolę takiego magazynu tych wód, jak również będzie pełnił również funkcję produkcji energii elektrycznej, być może na przykład z zastosowaniem pomp ciepła, bądź na przykład jakichś małych mikroelektrowni wodnych.
Tu chcemy połączyć kolektory z fotowoltaiką, z pompami ciepła, z rekuperacją, zarządzić to wszystko inteligentnymi systemami, które będą optymalizowały sposób wykorzystania wytworzonych zasobów i wytworzonej energii. Ale to jeszcze nie wszystko. Musimy także zadbać o to, aby ludzie mieszkający w tych budynkach potrafili z tej technologii skorzystać. Oni muszą zmienić sposób podejścia i sposób gospodarowania, wykorzystania zasobów, ponieważ one muszą być zgodne z naturą, czyli będziemy mogli wykorzystywać intensywniej urządzenia elektryczne, które używają energii elektryczną, wtedy, kiedy wieje wiatr albo bardzo dobrze świeci słońce. Jeżeli nie musimy, to w dniach pochmurnych powinniśmy się od tego powstrzymać. Więc tutaj będziemy musieli też zawrzeć elementy edukacyjne, które pozwolą na optymalne wykorzystanie tej technologii, która w tych budynkach zostanie zastosowana.
I powiązany głównym elementem.
Podkarpacki Klaster Energii Odnawialnej zorganizował konferencję. Chodziło o to, by pokazać, że osiedle przyszłości powstanie w oparciu o innowacyjny model budownictwa, obejmujący aspekty zarówno technologiczne i ekonomiczne, ale też społeczne. Chodzi o to, by nie tylko zapewnić poprawę jakości życia mieszkańcom, ale także wspierać zrównoważony rozwój w kierunku gospodarki niskoemisyjnej.
Gromadzimy potencjał, gromadzimy wszystkich ludzi w kraju i nie tylko, także z zagranicy, którzy mają wiedzę w tym temacie po to, aby można było wymienić się doświadczeniami, zarówno z realizacji, z obiektów, które już funkcjonują, ale także z teorią. To wszystko chcemy powiązać, stworzyć potencjał i bazę wiedzy, i bazę ludzi, którzy będą w stanie w tym wielkim przedsięwzięciu wziąć udział. Bez nauki zrobienie i realizacja tak potężnej inwestycji jest niemożliwa. My najpierw musimy zacząć od badań, od analiz, od monitorowania wszystkiego, co jest dostępne.
Jednak osiedle naszpikowane nowoczesnymi rozwiązaniami technologicznymi nie miałoby szans powstać bez mocnego wsparcia finansowego.
Liczymy na wsparcie samorządów. Liczymy także na nowe środki z perspektywy 2014-2020. Wszystkie projekty i wszystkie etapy realizacji tego osiedla zostały zgłoszone jako propozycje do realizacji w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego w przyszłej perspektywie 14-20. Ale także liczymy na fundusze własne użytkowników, osób, które będą na tym osiedlu mieszkały.
Projekt Ekoosiedle 2020 znalazł się także wśród 950 wniosków przesłanych do Urzędu Marszałkowskiego w ramach testowego naboru do nowej perspektywy finansowej 2014-2020.
Po odnawialne źródła energii, aby jak najskuteczniej wykorzystać, także w kontekście wytycznych Unii Europejskiej, będą mogły sięgnąć wszystkie środowiska, od przedsiębiorców, a więc biznesu, po środowiska naukowe, a także oczywiście samorządowców. Wynika to wprost chociażby z zapotrzebowań, jakie zostały zgłoszone, kiedy to w październiku ubiegłego roku wygenerowaliśmy platformę, na której potencjalni beneficjenci mogli zgłaszać drafty swoich projektów do realizacji w nowej perspektywie. Wiele z tych projektów właśnie było skierowanych w stronę oszczędzania energii, ochrony środowiska, a także wykorzystywania odnawialnych źródeł energii. Rzeczywiście w nowej perspektywie chcemy w sposób bardzo mocny zasygnalizować fakt ten, że województwo podkarpackie, Polska w kontekście wymagań unijnych coraz mocniej wykorzystujemy odnawialne źródła energii.
Energia odnawialna jest droga, jeżeli popatrzymy na nią dziś, ale jeżeli popatrzymy na perspektywę 10, 15, 20 lat, to już nie jest taka droga. Dziś te pieniądze, które wydajemy na energię elektryczną, bezpowrotnie od nas wychodzą i nie mają dla nas znaczenia, nie mogą pracować dla nas w przyszłości. Natomiast wydając środki na instalacje związane z energetyką odnawialną, my inwestujemy w swoją przyszłość.